20 listopada obchodzimy Międzynarodowy Dzień Praw Dziecka.
Dzień dobry, witam Was wszystkich dorośli oraz dzieci, aby przedstawić Wam Konwencję Praw Dziecka. Konwencja Praw Dziecka to międzynarodowa konwencja przyjęta przez ONZ 20 listopada 1989 roku. Obowiązuje w prawie wszystkich państwach świata. W konwencji tej zostały zapisane wszystkie prawa dziecka. Jej celem jest poprawa losu dzieci na całym świecie oraz zapewnienie im przez państwa dobrej opieki i wychowania.
Prawo to, że na przykład ktoś ci pozwala coś robić i albo na przykład, że ci pozwalają coś robić.
Mamy prawo do rozwijania swoich talentów. Mamy prawo do prywatności. Mam prawo do życia w rodzinie. Mamy prawo do nauki. Mamy prawo do udziału w konkursach.
Mamy prawo do informacji.
Mam prawo do nauki. Mam prawo do opieki zdrowotnej. Mam prawo do odpoczynku.
Mamy prawo do wolności od przemocy fizycznej i psychicznej. Mamy prawo do życia i rozwoju.
Mam prawo do imienia i nazwiska.
Mam prawo do obrony swoich praw.
Mam prawo żyć w pokoju.
Mam prawo do wyrażenia swoich uczuć.
Drogie dzieci, mimo tego, że macie liczne pokłady praw, to jednak macie też obowiązki, m.in. dbanie o bezpieczeństwo swoje oraz innych.
Mamy obowiązek słuchać nauczyciela.
Mam obowiązek uczestniczyć w uroczystościach szkolnych.
Każdy uczeń ma obowiązek szanowania innych osób.
Czemu? Bo czasem
Zapomina się o nich.
Zapomina się o nich albo po prostu nie da się po prostu opanować Wszystkiego naraz.
Wszystkiego naraz. Do obowiązków, że nie można się bić, na przykład no, być grzecznym.
A ja mam do Was jeszcze jedno pytanie. Czy Wy wiecie, gdzie możecie się udać po pomoc? Jeżeli macie z czymś problem.
Do pani psycholog na przykład.
Na przykład, okej.
Do pokoju nauczycielskiego?
Też.
Tak, Do swojej wychowawczyni jak najbardziej.
Wychowawczyni też.
Albo do nauczyciela po prostu jakiegoś.
Nauczyciela
Tak, dokładnie.
Słuchajcie, każda osoba dorosła jest zobowiązana do tego, żeby pomóc Wam w momencie, gdy Wy tej pomocy potrzebujecie. Więc jeśli dzieje Wam się jakaś krzywda, albo chcecie zgłosić jakąś sytuację, która jest dla Was trudna, albo związana właśnie z przemocą, to wtedy powinniście się udać do najbliższego nauczyciela, który jest na przykład na dyżurze, i zgłosić, że coś jest nie tak. Możecie też porozmawiać o tym z wychowawcą.
Tak. Ja mam też pytanie, bo są niektórzy uczniowie też, którzy mają problemy po prostu, też sobie nie radzą swoimi emocjami i mogą się po prostu bać iść do psychologa, bo nie chcą na przykład, żeby rodzice o tym wiedzieli.
Mhm. Świetnie, tak jest bardzo często. To jeśli Wy zauważacie tego typu problem i myślicie o tym, żeby pomóc takiej osobie, też możecie przyjść, dać znać, czy wychowawcy, czy możecie przyjść do mnie. Być może właśnie czy wychowawca, czy psycholog, czy pedagog będą mogli z tym dzieckiem porozmawiać.
Wszystkie dzieci na świecie mają takie same prawa. Всі діти на світі мають такі самі права.
Ja mam prawa, ty masz prawa, każdy z nas je ma.
Маємо свої правила.
Prawa dzieci są bardzo ważne. Jeśli czujesz, że Twoje prawa albo prawa Twoich koleżanek lub kolegów nie są przestrzegane, pamiętaj, żeby zwrócić się po pomoc do dorosłych. Dorośli są po to, żeby pomagać dzieciom w ochronie ich praw. W naszej szkole możecie zwrócić się do nauczycieli, wychowawców, do psychologa, pedagoga, pedagoga specjalnego. Możecie też przyjść do pani Kariny Smyrek. Pani Karina jest przewodniczącą samorządu uczniowskiego w naszej szkole.
Ale też możecie się udać do Rzecznika Praw Ucznia, którą jest właśnie tutaj pani Beata Gęćba-Kaczmarek, pani psycholog w naszej szkole.
Zapraszamy Was. Bardzo chętnie pomożemy Wam i postaramy się zrobić wszystko, żeby Wasze prawa były przestrzegane. Zapraszamy i pozdrawiamy.